Im więcej strat poniosą okupanci, tym szybciej będziemy mogli wyzwolić nasz kraj, mówi prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Tymczasem Rosjanie ostrzeliwują kolejne cele cywilne.
trzynaście osób zginęło w ostrzale dwóch miejscowości w obwodzie dniepropietrowskim. Siły zbrojne Ukrainy, nasz wywiad i nasze organy ścigania nie pozostawią bez odpowiedzi dzisiejszego rosyjskiego ostrzału regionu dniepropietrowskiego.
Збройні сили України, наша розвідка, наші правоохоронні органи не залишать без відповіді сьогоднішні російські обстріли Дніпропетровщини.
Mówi prezydent Wołodymyr Zełenski. Sześć osób zginęło w rosyjskim ostrzale Bachmutu w obwodzie donieckim. Co najmniej sześciu zabitych i trzech rannych to konsekwencje dzisiejszego ostrzału Bachmutu. Około jedenastej czterdzieści Rosjanie otworzyli ogień do miasta z dział przeciwlotniczych. Cios nadszedł ponownie na dzielnicę mieszkalną. Według wstępnych szacunków zniszczeniu uległo dwanaście domów, cztery z nich spłonęły. Poinformował szef władz obwodowych. To kiedy rosyjski ostrzał zwykłych obywateli Ukrainy dobiegnie końca, zależy w dużej mierze od społeczności międzynarodowej i wsparcia, przede wszystkim w zakresie dostaw sprzętu wojskowego, jakie przekażą kraje Zachodu.
Ніяких інших питань долучитися до єдиної світової позиції. Це питання, яке турбує абсолютно усіх, коли закінчиться війна.
To jest pytanie, o które wszyscy się martwią, kiedy wojna się skończy.
Хтось каже, ще місяці, хтось каже рік, хтось навіть більше, але питання про час насправді прямо залежить від питання про втрати.
Jedni mówią miesiąc, inni rok, inni nawet więcej, ale tak naprawdę kwestia czasu zależy bezpośrednio od kwestii strat poniesionych przez Rosję.
Про втрати, яких зазнає Росія.
Im więcej strat ponoszą okupanci, tym szybciej będziemy mogli wyzwolić naszą ziemię i zapewnić Ukrainie bezpieczeństwo.
Чим більше буде втрат окупантів, тим швидше ми зможемо звільнити нашу землю і гарантувати безпеку Україні. Ось про це варто думати.
O tym powinien pomyśleć każdy, kto broni naszego państwa i pomaga Ukrainie, jak wyrządzić okupantom jak największe straty.
Думати усім, хто захищає нашу державу і допомагає Україні. Як завдати окупантам якнайбільших втрат, щоб менше був час війни?
Jeśli prawie czterdzieści trzy tysiące zabitych rosyjskich żołnierzy nie przekonuje rosyjskich przywódców, że muszą szukać wyjścia z wojny, to musimy walczyć więcej, z większymi wynikami, aby ich przekonać.
Якщо майже сорок три тисячі загиблих російських солдатів не переконують російських керівництв, що їм треба шукати, як вийти з війни, значить, потрібно більше боротись, більше результатів, щоб переконати.
Mówi prezydent Zełenski. Tymczasem zagraniczni kredytobiorcy zgodzili się zawiesić spłaty zewnętrznego zadłużenia Ukrainy do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co oznacza dla Kijowa oszczędność rzędu sześciu miliardów dolarów.